To jest dramat. Chciałbym Wam jakoś pomóc, ale nie jestem w stanie. Rynek kart graficznych, a tym samym rynek komputerów przechodzi prawdziwy kryzys. Tych komputerów, które są skierowane do graczy. Nie ma kart w hurtowniach, nie ma kart w sklepach i nie ma kart w Waszych komputerach. Nie nabędziecie nowej karty graficznej lub jeśli Wam się uda, to jesteście prawdziwymi szczęśliwcami. A być może poczekacie sobie na nią kilka miesięcy, bo takie są przewidywania przy niektórych modelach. Piszę o tym zresztą w polecanych, bo te się pojawiły na stronie, ale jak one wyglądają, zaraz się dowiecie, jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, one są od kilku dni, ale umówmy się, w takim bardzo okrojonym kształcie. To jest dramat. Rok dwa tysiące dwudziesty, gorzej już być nie może, potrzymaj mi piwo. I co istotne, zbliżamy się do okresu świątecznego, który jest specyficzny. Większość z nas kupuje w tym okresie masę sprzętu elektronicznego. Zbieramy przez cały rok, licząc także na pewne podarki właśnie na święta, decydując się następnie na zakup komputera. Tuż przed albo zaraz po świętach. Grudzień jest takim bardzo gorącym okresem. W tym momencie, nie mając do wyboru karty graficznej, nie jesteśmy w stanie tak naprawdę złożyć sensownego zestawu komputerowego. Tego zestawu komputerowego nie złożą gracze, tego zestawu komputerowego nie złożą także graficy, osoby renderujące, osoby zajmujące się profesjonalnymi zastosowaniami. Fakt. Są spryciarze, są osoby, które poszperają, gdzieś podzwonią, mają jakieś znajomości i myślę, że nawet z R T X-em trzy tysiące osiemdziesiąt TUF Gaming nie będą miały problemu, żeby go sprowadzić, ale mówimy o wyjątkach. Natomiast jeśli chodzi o pokaźną grupę odbiorców, no po prostu dla nich tych kart nie będzie. I tym akcentem wchodzimy w polecane, moi drodzy, zważając na to, jak gorący jest okres i to, jak wygląda rok dwa tysiące dwudziesty, z jakimi problemami borykamy się przez cały ten czas, od tych kilku dobrych miesięcy. Problemy zdrowotne, problemy z kartami graficznymi, chociaż brzmi to oczywiście dziwnie, jeżeli zestawiam te dwie rzeczy, no ale jakby wiadomym jest to, że zajmuję się sprzętem komputerowym, a nie zdrowiem, dlatego też nie będę może przedłużał i przejdę do tych elementów, które Was najbardziej interesują. Moi drodzy, tak, udało mi się złożyć zestawy komputerowe, kilka przynajmniej. Dlaczego tak to wygląda? No, chyba doskonale wiecie, ale za chwilę także przejdziemy do tego bardziej szczegółowo. Komputer za tysiąc złotych. Mamy tu Pentiuma Gold G sześć tysięcy czterysta z tanią płytą główną na układzie H czterysta dziesięć, ośmiogigabajtową pamięcią operacyjną. Jest to typowa biurówka za tysiąc sto złotych. Absolutnie nie doszukujcie się tutaj zestawu komputerowego. Nie ma jakby takiej możliwości, żeby tutaj odpalać gry, chyba że te najmniej wymagające, ale ultra mało wymagające, tak się umówmy.
tysiąc trzysta złotych. Pierwsza niespodzianka, mamy konsolę do gier. Specjalnie nazwałem to zestawem, e, komputerowym, ale oczywiście, <laughs> chociaż kurczę, te nowe konsole są tak bardzo zbliżone technicznie do komputerów, że nie wiem, czy, czy nie nazwałbym w jakiejś mierze tego zestawem komputerowym. Nie no, tak na serio mówiąc, to absolutnie są to konsole, a nie zestawy komputerowe, ale pół żartem, pół serio nazwałem to właśnie zestawem komputerowym za tysiąc trzysta złotych. Ryzenik R D N A dwa, dziesięciogigabajtowa pamięć G D D R sześć, do tego półterabajtowy dysk N V M E, tysiąc trzysta złotych. Nie otrzymacie absolutnie żadnego zestawu komputerowego w tej cenie, nawet na A P U A M D. Nie ma takiej opcji, by złożyć A P U A M D, ponieważ znowu wywiało ze sklepów Ryzeny pięć tanie za około czterysta złotych, więc sorry batory, ale to jest jedyna opcja w tej cenie. dwa tysiące dwieście złotych i znowu mamy Xboxa Series X. E, tym razem Series X, czyli już wydajniejszą konsolę. I co ciekawe, szukałem takiej alternatywy. Mówię sobie, no może złożę ten komputer za dwa tysiące trzysta złotych. Guzik, guzik z pętelką. Nie ma takiej w ogóle opcji. Zresztą zerknijcie sobie, wchodzimy na podzespoły, szukamy sobie tych podzespołów, karty graficzne, proszę bardzo. No, przyjmijmy, że w tej kwocie mieścimy się z G T X-em szesnaście pięćdziesiąt Super lub z szesnaście pięćdziesiąt, ale szesnaście pięćdziesiąt Super. Nie ma, nie ma i nie ma. Zresztą te karty kosztują tysiąc złotych, a docelowo kosztowały około osiemset. To pokazuje skalę tego, jak wygląda obecna sytuacja na rynku kart graficznych. Ale to nie są jedyne wyjątki, do tego jeszcze dojdę. dwa tysiące osiemset. Też zestaw wygląda całkiem przyzwoicie, chociaż jest on droższy o kilka stów względem poprzedniego miesiąca. I co? Karty wywiało. Zresztą szesnaście sześćdziesiąt kosztująca tysiąc dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Nie no, to jest pomyłka jakaś kompletna. Tak samo to wygląda w przypadku tego zestawu za trzy tysiące trzysta złotych, a innych zestawów nie ma. Nie ma, moi drodzy, bo uznaję, że nie ma sensu, abym polecał Wam zestawy komputerowe na grudzień z kartami, których nie otrzymacie. Jak mówię, szczęśliwcy, osoby, które gdzieś będą piłowały te telefony, będą szukały u różnych źródeł, próbowały złożyć komputer z różnych sklepów, być może im się uda. Myślę, że tacy szczęśliwcy będą mogli wyposażyć się w R T X trzy tysiące sześćdziesiąt Ti, bo tych kart nie jest wcale mało na rynku, jeszcze da się je kupić. Zresztą na x-komie była taka opcja chyba jeszcze kilka dni temu, także jak dobrze poszperacie, wyczekacie okazji, to taką kartę nabędziecie. Ale uznałem, że w momencie, kiedy nie jestem w stanie właśnie Wam polecić, bo te karty były, żebyśmy się dobrze zrozumieli, szesnaście sześćdziesiąt była jeszcze dostępna przy składaniu polecanych, natomiast już teraz wyszła ze sprzedaży, dlatego też no, nie miejcie tu do mnie pretensji, ale w przypadku tych R T X-ów trzy tysiące sześćdziesiąt Ti jest szansa, że taki zestaw złożycie, ale zostawimy to sobie na styczeń. Ja ogólnie rzecz biorąc życzę Wam szczęścia.
I jeżeli macie się czymś sugerować, jakimś wyborem zestawów komputerowych, no to w tym miesiącu nie u mnie, bo ja nie jestem w stanie Wam zagwarantować, że w jednym sklepie, akurat tym, który jest dla mnie partnerem, złożycie zestaw komputerowy za cztery tysiące złotych, za pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć tysięcy złotych. Zresztą, zważając na obecną sytuację, ja radzę Wam jeszcze chwilę poczekać, żeby ta cała sytuacja się uspokoiła, bo ona jest spowodowana bardzo wieloma czynnikami. Fakt, kryptowaluty wróciły do łask, producenci produkują mniej kart, Samsung mniej układów i to wszystko, a no jeszcze sytuacja oczywiście na całym świecie w związku z pandemią. I to jakby daje nam obraz tej fatalnej, tego fatalnego, myślę, że roku dwa tysiące dwudziestego także w odniesieniu do sprzętu komputerowego, tej końcówki, która moim zdaniem wpływa bardzo mocno także na Wasze wybory, jeśli chodzi o komputery. Także trzymamy kciuki, żeby w styczniu było lepiej. Na razie jest dramat, ale ten dramat trwa już od jakiegoś czasu. Niestety jest coraz gorzej. Moi drodzy, mówił Lipton. Aha, jeszcze miałem powiedzieć o procesorach. No, w procesorach też jest dramat, jeśli chodzi o A M D, bo na przykład pięć tysięcy sześćset X znowu brakuje. No, to byłoby na tyle. Pa, pa, mówił Lipton.